Na sportowo i nie tylko mieszkańcy osiedla Za szpitalem pożegnali tegoroczne wakacje. W ostatnią sobotę sierpnia odbyła się familiada osiedlowa pod hasłem Żegnajcie wakacje, witaj szkoło. Organizatorami imprezy był Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, Sieradzkie Stowarzyszenie Sportowe Wspólnota, a także Urząd Miasta i Ochotnicza Straż Pożarna z Sieradza.
Ja mam przyjemność uczestniczyć po raz pierwszy w tej imprezie i powiem, że jestem pod dużym wrażeniem. Troszeczkę frekwencja mogła być wyższa, ale wiemy, mamy takie czasy, a nie inne i może wynika to też z obawy. Natomiast organizacja, turniej piłkarski, wszystkie atrakcje, które zostały zorganizowane, to faktycznie wszystko na najwyższym poziomie i mówię, ja jestem pod dużym wrażeniem i takie inicjatywy są potrzebne w mieście. Jest to taka fajna forma integracji nie tylko mieszkańców danego osiedla, ale myślę, że mieszkańców Sieradza również.
Najmłodsi tego dnia nie mogli narzekać na nudę. Czekało na nich m.in. malowanie twarzy, skręcanie balonów, warsztaty artystyczne, puszczanie baniek mydlanych czy zaplatanie kolorowych warkoczyków. Dużo radości sprawiły jak zwykle animacje, dmuchańce i konkurencje, takie jak na przykład przeciąganie liny.
Słyszałam! Jesteście przygotowani? No, śniadanie chyba zjedli. Dobra. Uwaga, uwaga! W razie czego tatusiowie mogą pomagać, mogą pomagać. O, dziewczyny super. Uwaga, przygotowani do startu. I poszli! I ciągle jaka zacięta walka! Widzę tutaj bardzo ciężko, bardzo ciężko! Cóż to będzie za starcie? Bardzo wyrównana walka! O, uwaga, uwaga, jeszcze walczą, minimalnie! Minimalnie, co tu się dzieje? O! Odejdźcie, chłopaki, tymi rowerami, żeby się ktoś nie przewrócił na was. No, tutaj widzę, ekipa wygrała.
No tak jak zapowiadałem, że zrobimy 29 na zakończenie wakacji. Jestem zadowolony, że dzisiaj chociaż jest wesoło. A najbardziej jestem zadowolony z tych maluchów, tak zwanych tutaj przedszkolaków.
To nie koniec pana inicjatyw tutaj, jeszcze będą kolejne we wrześniu.
Sejm 2020 rok ogłosił rokiem Hetmana Żółkiewskiego. A tutaj mamy akurat ulicę Hetmana Żółkiewskiego, a całe osiedle hetmańskie jest hetmanów, także tam chcemy zrobić taką familiadę. No i później na zakończenie już w wrześniu albo na początku października pierwsze sieradzkie igrzyska seniorów. I szykujemy taki program bardzo atrakcyjny. W odpowiednim czasie seniorów powiadomimy i zrobimy dla nich te igrzyska.
Jak się panu udaje organizować te wszystkie imprezy? Co jest potrzebne?
No, potrzebne jest tak, przede wszystkim czas, chęci i umiejętności. A jeszcze ostatnie, żeby się chciało chcieć, a mnie się chce.
Nie zabrakło również mistrzostw Sieradza w siłowaniu na rękę. Gościem specjalnym był mistrz świata w arm wrestlingu Mariusz Wrąbel. Każdy chętny mógł zmierzyć się z mistrzem.
Moje osiągnięcia to jest Mistrzostwo Polski, znaczy w sumie kilka medali Mistrzostw Polski, no i obecnie aktualny mistrz świata w siłowaniu na rękę do 100 kg na lewą, jak i prawą rękę.
A co jest ważne w tym sporcie?
Co jest ważne? No na pewno siła, technika, no bo jedno musi iść z drugim, tak? No i doświadczenie, no.
Czy można sobie tak w domu trenować z kimś, czy to trochę niebezpieczne?
Nie, no oczywiście, myślę, że samemu może najpierw by trzeba było jakieś porady takiego specjalisty, kto się tym zajmuje, żeby sobie nie zrobić krzywdy, a później to już nie jest wcale aż tak bardzo kontuzjogenny sport.
Zainteresowanie uczestników familiady wzbudził także pokaz strażacki. Druhowie proponowali m.in. ćwiczenia bojowe na mokro, pokaz musztry na wesoło, a także gry i zabawy. Na boisku osiedlowym odbył się kolejny wakacyjny turniej piłki nożnej. Tym razem rywalizowały cztery drużyny w dwóch kategoriach wiekowych. W kategorii klas 4-5 zagrali Warciarze i Orzełki. Wygrali ci pierwsi 6-1. Najskuteczniejszym strzelcem okazał się zdobywca czterech goli Maciej Łucka, a najlepszym bramkarzem Mikołaj Bartos. W kategorii starszej klas 6-8 zacięty pojedynek stoczyły dwa zespoły Supa Strikers. Po remisie 3-3 w rzutach karnych lepsza okazała się drużyna druga. Najskuteczniejszym w tej kategorii był Marcin Ulas, który strzelił 3 gole, a najlepszym bramkarzem okazał się Jakub Muszyński. Po spotkaniach turniejowych każdy z zawodników mógł sprawdzić swoje umiejętności w konkursie strzałów na bramkę. Podczas familiady osiedlowej każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Mieszkańcy pożegnali wakacje z uśmiechem na twarzy i, co najważniejsze, mogli się spotkać i zintegrować.